Pozwól mu wejść, to ja go zabiję.
O, fuck. Lezie masz jeszcze na balkoniku.
Op four, last operator standing.
Dobrze.
Down to fifteen seconds.
Dobrze.
Successful.
Jak masz grać?
Op four, last operator.
<laughs>
No, ja mam tego killa, no. Jednego.
fifteen seconds left.
Jakie, jakie użyteczne te pułapki, no nie?
Mhm.
ten seconds to go.
I pułapka <laughs> kolejna, nie? Twoja tym razem. Uuu. Gdzie się położył pan?
Ale by mnie zabił, gdybym jeszcze miał sekundę więcej, to czy tam półtorej, to by mnie zabił, nie? Bo mnie widział, gdzie byłem. Teraz bierzemy dla odmiany na przykład, nie wiem co tam, kurwa, Capcana.
Can I please have doc? Please, doc, please. Please, can I have doc? Doc.
Patrz, jeszcze mam ze, ze, zero zgonów, nie?
Doc, please.
<laughs>
Please.
A.
Sfleszowali mnie, kurwa. Tu masz dwóch przy tym masz. Mm. Koleś się wykrwawił, nikt mu nie pomógł, kurwa. <laughs> Easy win, motherfucker, bitch.
Yes. Tak to może grać, no nie?
Trzy fragi, że butwa i noga, żebym z kurwa podeszli pod, pod lufę fajnie.
Dobra, zabił ci kapkana, możesz chodzić. Albo pójść drona jakiegoś, to będę miał, miał co patrzeć.
You located a bomb.
Dobra. Nie widać nikogo. Plantuj. Idzie. A się wyjebał na Claymore. Ela idzie do Claymora.
Op four friendly mission successful.
Nice.
Kurwa, elektryk wybił się w górę, patrz, ja pierdolę.
O pierdolę. Jest przy ścianie zbrojonej.
Plantuj. Pierdol wszystko. Gdzie ktoś? Jest. <laughs> Ale miałeś fighta?
No.
Jakby to powiedział Jerry.
No nie, kurwa.
To był czysty fight.
No masz zaś czysto. <laughs> Będziesz miał gościa gdzieś tu, uważaj.
Na markerze.
Dobra, Eli nie ma. <laughs> Ale ją kukłem. <laughs>
You have located a bomb.
W kiblu jest.
Jest klaszka tutaj zaznaczona.
<laughs> Dobry jestem, kurwa, goguś.
Ja pierdolę. Ale mnie zajebała. Ja pierdolę. Nie chcę martwić, ale ona ciebie widzi.
I znowu przeciwko trzem gramy, kurwa.
Może to ta sama trójka, kurwa.
Nie.
Tyle z tego było.
Ty nie widziałeś jej, Jerry? Kurwa, przecież za, za szybą była.
No, to, to jeszcze było takie proste, kurwa.
No, nie zabiłeś, kurwa, jej, jego. Uważaj, bo tu masz dwóch gości, nie? O, uwaga, robię dziurę. To się nie wystrasz. Dobra, trzech zginęło.